Za moimi plecami Złota Polska Jesień, a to zazwyczaj oznacza zbliżający się Międzynarodowy Festiwal Filmów Niezależnych imienia Ireneusza Radzia Publicystyka. W tym roku już 31. edycja, co nas bardzo cieszy. I zawsze jakoś tak niebo nam sprzyja, zawsze jest tak ładnie, jak w tej chwili za moimi plecami, bo festiwal zaczyna się w piątek, czyli już niebawem. Mamy nadzieję, że ta pogoda się utrzyma. Zaczynamy o godzinie 10 w piątek w Kozielskim Domu Kultury i tak będziemy mieli projekcje konkursowe o 10, 12, 14 i 16:30 w piątek, natomiast w sobotę o 14 i 16. Pokażemy ponad 40 filmów amatorskich i studenckich nadesłanych z ponad 30 krajów. Ponad 40 autorów filmów do nas przyjedzie. Naprawdę w tym roku jest mnóstwo chętnych, żeby przyjechać i się z nami spotkać, co nas ogromnie cieszy, bo na pewno zaletą naszego festiwalu jest nie dość, że niezwykła atmosfera, bardzo dobre filmy, to też tak zwane jawne omówienie filmów przez jury. Po blokach filmowych każdego dnia jury omawia filmy autorów obecnych na festiwalu i to jest dla nich ogromną lekcją. To są takie tak naprawdę warsztaty, bo dowiadują się, co jest dobrze, co źle, co należałoby poprawić. No i później jury w sobotę siada, obraduje, przyznaje nagrody, co zazwyczaj nie jest łatwe. W jury w tym roku zasiądą Tomasz Drozdowicz, Andrzej Przeździecki, Dawid Nikel i Piotr Zawojski, więc to takie znane nam jury, ale naprawdę mądrzy ludzie, którzy mają dużo do powiedzenia. No i dodatkową atrakcją na tym festiwalu będzie na pewno koncert w Kozielskim Domu Kultury w sobotę o godzinie 18:30. Bartosz Smorągiewicz Ensemble, czyli kwartet młodych, zdolnych muzyków, którzy zaprezentują nam tak naprawdę muzykę świata, ale opartą głównie o elementy jazzu, ale tam i bossa nova będzie, i elementy muzyki cygańskiej. Na pewno będziemy się dobrze bawili, więc serdecznie Państwu polecam. I to jest jedyna część biletowana, jeśli chodzi o festiwal, bo cała reszta zupełnie za darmo, więc zapraszamy Was serdecznie do Kozielskiego Domu Kultury na Publicystykę 2024 w dniach 25 i 26 października tego roku.